Jezu, ale to jak to? Pła... Jak six tak ma tutaj lecę ty i złotą kietę Moja suczka w Porsche w jeden, jeden Szybki jak błyskawica Czerwony jak Rosja Live is highway, I'm gonna drive it past Biorę tą sól. sól, bo to mamy szwedzki stół. Pieniędzy dużo, siły mam dużo, a alkohol za 500 plus. Ty taka ładna, ładny masz make-up, ładne masz rzęsy, ładna ta kreska. Ładna sukienka, ja wolę jeansy, tak to mówi wujek, ale tu peczka. Powtórzę to raz, drugiego nie będzie. Ja jestem pijany, ja jestem ardent, Nie robię pieniędzy, ja robię pękę i patrzę na zyski, nie. Ja patrzę złym ludziom na ręce. Jak zigzag ma tutaj ej, lecę ej. złoty fok i złotą kietę ej. Moja służka w Porsche cierdzie, gdzie ten jeden. jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja Life is highway, I'm gonna drive it fast, fast, fast. Co fast, fast, fast. powiedziałabyś na nockę o mnie? Mógłbym ci kupić bardzo ładną suknię. Za kolejnym razem już jakoś pójdzie, bo lubisz pieniądze. A ja pieniędzmi się zajmuję głównie Piszę na pager Ta fura to Bentley Korona na głowie Koronka w sukience Gdy robię kawałek, gdy robię film, Wystawiam kolejną fakturę, bo kwit Musi się zgadzać jak podatek, pit Jestem fris Czuję się jak król Czasami jestem w Forbesie. W portfelu nigdy nul Nigdy nul Nie, nigdy nul Robię Wielkie, że nie pomieści je mój dom. Jak zyk, zyk, tutaj lecę. Główny tłok i złotą kietem. Moja stuczka w jeden, jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway. I'm gonna drive it. I'm gonna, gonna drive it. Mam usta i trafiam w każde gusta. Jak na szczycie, mistrz Głowa nie jest pusta. Całkiem ładna jesteś, naturalne usta. <śmianowicie> Luz mam zigzag, Eee, jak zygzak Jak zygzak Jak zygzak, jak, jak, jak zygzak. Zęby mam jak zygzak Rzęsy mam jak zygzak Złoty tłok jak zygzak Jak za wchodzę Nie goni mnie nawet policja. Policja nie, nie goni nie. policja Nie goni

Wydaje mi się, że z tej nutki najbardziej kontrowersyjna opinia mi pasował Jacuś. Nie wiem, czy reszta tak super się wpasowała w klimat Jacusia, który Jacuś ustanowił. A jeżeli chodzi o samą nutę, dla mnie ok, w sensie jak na się poleć, Wydaje mi się, że to jest nuta, której im więcej się słucha, tym bardziej się w nią wkręca. Na się będzie nie najgorzej. To dla, dla mnie jest ok. Ja bym miał, ja bym miał zrobić tier listę teraz nut ekipy, na który zygzak leci. A! Nie! Zygzak chujowy. 0 na 10. Ponieważ Zygzak, McQueen e, to jest on Enigmy. I zapierdzielili co nie diabełkowi, mojemu ziomeczkowi na ficie zapierdzielili tutaj fejmę, Austria, jak przycinak. No powiedzmy sobie szczerze, to jest tier jeden. Muzyka o Zygzaku, McQueenie. No to będzie druga w takim razie. Dobra, to. Tak, ja najbardziej lubię ekipę. Później wchodzi zajebiście z remiksem Merganiego. Później wchodzi Chill. No i później właśnie pytanie: zajebiście zwykłe czy zygzak. Ja myślę, że zygzak, a później zajebiście. Taka moja.